Mam taki pewien pomysł na film, na nasz kanał. Nie wiem, czy się na to zgodzisz.
Dawaj.
To byłby taki prank na innych, że udawalibyśmy, że jesteśmy razem, albo ty z którymś z innych chłopaków z naszego kanału. Taki może i głupi pomysł, ale ludzie lubią takie rzeczy oglądać. Zgadzasz się na takie coś, czy niekoniecznie?
Zgadzam.
To co ze mną, czy z kimś innym?
Mogę z tobą w sumie.
Okej, najlepiej jakby to trwało kilka dni, zaczynamy już dzisiaj?
Możemy... Może...
To może jak ty dodasz jakiś wpis, to ja tam napiszę ci coś, jakieś serduszka, później ty mi i tak dalej.
Oki.
No i wiesz, możemy lecieć ostro, nie ma co się hamować, ważne, żeby to dobrze wyszło. No.
Masz ładny profilek.
Może i jest ładny, ale na pewno nie jest ładniejszy od ciebie. Może możesz też coś napisać na moim drugim profilu Kuku Gościk Six Kuku dwa, bo tam jest więcej osób. Wcale nie przyjacielem, tylko kimś więcej.
Nie przesadzaj, na pewno jesteś ładniejszy.
Oj tam, oj.
Serio?
Kocham cię, Lili.
Ale ja ciebie bardziej...
Jaka ona jest słodziutka.
Ale ty słodszy.
Moment, jak tam twoja dziewczyna?
Właśnie moja dziewczyna jest słodziutka. Kochanie, ty jesteś cudowna. Kochanie.
Dobrze, ale ty słodszy.
Oh my god, to jest twoja dziewczyna. Oh my god, zabiewiście, od dziś jesteście najlepszą parą na SAMEQUIZY. Wow, wow, czyli ty jesteś jego dziewczyną, amazing.
Thank you. Yes.
Słodka para z was.
A, dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Ja nie mogę, nie wiem, czy ty wiesz, ale ja mam dziewczynę i oni myślą, że ty to ona, haha.
Hej, ogólnie mam pytanie, widać, że jesteś mega szczęśliwy z Lilą. I w ogóle. Ale zastanawia mnie jedna rzecz, jeśli dobrze pamiętam. Dziewczyna, która jest z tobą w ciąży, miała na imię chyba Ola? Plus była starsza od Lili. No i pewnie trochę dziwne pytanie. Więc nie musisz odpowiadać. Ale rozstaliście się? Nie musisz odpowiadać. Bo jednak to pytanie w jakiś sposób jest kontrowersyjne. Tylko się zastanawiam. Bo niedawno jeszcze było ogłoszenie płci dziecka, a teraz wygląda na to, że już nie jesteście razem, ha. Hej.
Ej, może dodaj na swój profil jeszcze jakiś wpis. Takie coś jak ja dzisiaj dodałem na Kuku Gości Ksik z Kuku dwa.
Chyba coś czuję do kuku gości ksik z kuku, ale nie wiem, czy to uczucie może być prawdziwe.
Przecież on ma dziewczynę, która jest w ciąży, o ile dobrze pamiętam.
Musi być prawdziwe. Kończymy to już? Czy coś tam jeszcze pododajemy, jakieś wpisy?
Dodajmy coś jeszcze i się zdradzimy.
O, i to jest dobry pomysł.
A to potem wyląduje na YouTubie, nie?
No tak.
To subcio.
Dobra, to jutro coś tam jeszcze napiszemy, a później zdrada.
Mam dla ciebie bukiecik kwiatów, kochany.
Ojej, dziękuję ci bardzo, kochanie. Dostałem bukiecik.
Boże, co?
Właśnie to.
Ty masz dziewczynę, która jest w ciąży!
Już nie mam...
Co?
No tak, teraz jestem z Lili.
Mam nadzieję, że nie zostawiłeś jej, by uniknąć odpowiedzialności.
Nie, ale ona nie była dobrą dziewczyną i ja z nią dziecka wychowywać nie będę.
A czemu? Chociaż alimenty będziesz płacić?
Zastanowię się.
Niepłacenie alimentów to chyba przestępstwo. Please, ja wszystko rozumiem, ale nie bądź jednym z tych facetów, co wychodzi po mleko i nawet nie płaci alimentów. Mimo wszystko jakąś odpowiedzialność należy ponieść.
Tak teraz pomyślałem, że może pod tym wpisem, co teraz polubiłaś, może napiszesz, że ci to nie pasuje, że mam dziecko i żebym wracał do swojej dziewczyny. Chyba że chcesz to dalej ciągnąć.
Hej, bo się rozmyśliłam i myślę sobie, że chyba powinieneś wrócić do swojej dziewczyny. Będziesz miał dziecko, które potrzebuje ojca. Więc uroczo się z tobą gadało, ale to koniec.
Nie no, Lili, co ty gadasz w ogóle? Jaki koń?
No koniec, powinieneś wrócić do swojej byłej.
Nie chcę do niej wracać, ja chcę być z tobą, ja cię kocham.
Mamy się ujawniać? Teraz?
Właśnie nie wiem. Może dodam jeszcze wpis, to co mi napisałaś i później.
Cóż, chyba sobie uświadomiłam, że to uczucie moje do ciebie nie jest prawdziwe. Więc, no cóż, sorki.
Nie, czemu to się wszystko tak szybko kończy? Jeszcze poczekajmy na odpowiedzi innych.
Oki, nie mogę się doczekać. No sorki, jak to mówią, to co dobre szybko się kończy. Nie jesteście już dziećmi, dorośnijcie. A ty nie jesteś z kimś w związku?
Teraz już w końcu nie mam żadnej, tak się skończyło?
Zerwałeś z Olą? Przecież jesteś ojcem!
No tak, później byłem z Lili i w końcu nie jestem z żadną.
Przykro mi, ale Lilien ma rację.
Dobra, to chyba mówimy...
Okej.
No dobrze, więc to wszystko to był jeden wielki prank. Lilien nie była moją dziewczyną ani przez chwilę.
Gdyby nie fakt, że będziesz miał dziecko, to bym się nabrał. Chociaż i tak przez chwilę uwierzyłem. Ale potem połączyłem kropki i nie chciało mi się wierzyć. Ale prank był świetny.
Powiedziała mi,
O, już nie wytrzymała?
tak, ale to dlatego, że myślałam, że to na poważnie i wiesz.
Na priv pisała?
Tak, spokojnie.
A pokażesz to?
Trochę przed tym, zanim się ujawniliśmy.
Ha, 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 ha! A więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Coś jeszcze do tego dodacie, dziewczyny? Ha!
Nie widziałam go, nie znam tego kanału.
W sensie ja to mówiłem jakby do widzów i ty możesz dodać coś od siebie jeszcze.
Będę na odcinku?
No pewnie, że tak.
Powiem tyle. Nadzieja.
Jaka nadzieja?
Po prostu nadzieja. Kocham nadzieję.
Dobrze, kochamy nadzieję. Możesz się jeszcze tylko pożegnać z widzami.
Pa, e, miejcie dużo nadziei.
O kirwa, Marcin Dubiel, ale to Kacper.